To najpierw przemowa jakaś krótka, tak? Czy jak widzimy? Dobrze. Tak jest, dobrze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W ostatnich dniach łączą nas różnego rodzaju wydarzenia, rocznice, rocznice patriotyczne, lokalne. Jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za tych ludzi, dla których te słowa, które tutaj się znajdują, wolność, równość, niepodległość, dodajmy jeszcze Bóg, honor i ojczyzna, stanowiły więcej niż dar życia. I dlatego dzisiaj tu jesteśmy, gromadzimy się, żeby w sposób symboliczny upamiętnić te wydarzenia, które odbyły się tutaj od maja sześćdziesiątego trzeciego roku do czerwca sześćdziesiątego czwartego roku. Dziękujemy Panu Bogu za tych ludzi, którzy tak odważnie stawiali to, co mieli w sercu, ponad swoje życie. Wdzięczni pamięcią, wdzięczni sercem, mówiąc cześć bohaterom, przede wszystkim pamiętamy o nich, oddając im dar modlitwy, to, co możemy im najcenniejszego dzisiaj ofiarować. Pomódlmy się w ich intencji. Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu, a nasz Panie, przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Daj im wieczne spoczywanie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.